Cześć, witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj przychodzę do Was ze spóźnioną premierą wznową zdrapki Ekstra Linie. Zdrapki za dziesięć złotych. Troszkę mi się opóźniło, a to dlatego, że byłam kilka dni na działce i jakoś tak nie w głowie było mi nagrywać premierki, nagrywać filmiki, więc nadrabiam to dzisiaj. Zdrapeczka nie zmieniła się, jeżeli chodzi o zasady. Są oczywiście nasze symbole. Musimy odnaleźć te symbole. Jak ułożymy linię poziomą, to wygrywamy przypisaną kwotę. Tutaj z tego okieneczka symboli jest dwadzieścia sześć. Stopni wygranych mamy jedenaście. jedenasty to jest dziesięć złotych zwrocik, a pierwszy stopień to sto czterdzieści tysięcy. Ja już wiem, że dzisiaj na pewno zera wielkiego nie będę miała, ponieważ dwie zdrapki są już wygrane. Są dwie linie ułożone i to jest zdrapka z numerem jeden i z numerem dwa. Dodrapiemy do końca, zobaczymy, czy to będzie tylko zwrot, czy może coś więcej, czy będzie połowa wkładu, czyli dwadzieścia złotych z czterdziestu, czy może uda się odzyskać dzisiaj więcej. No dobra, to lecimy, sprawdzamy. Może te dwie zdrapki, właśnie tą jedyneczkę i dwójeczkę, gdzie są już linie ułożone, zostawię na koniec, a wydrapiemy najpierw te, w których nie ma jeszcze wygranych, sześć symboli do końca. No i lecimy, zobaczymy, co tu będzie. Chociaż jak tamte dwie są wygrane, to pewnie te dwie, dwie już będą przegrane. Teraz mamy podkowę. No i drapiemy sobie. Tu jest jedna podkowa. Moja ulubiona zdrapka powróciła. Bardzo fajnie. Mamy wszystkie podkowy wydrapane. Kolejny symbol to kości. I drapiemy. Tu mamy jedne, mamy drugie, trzecie. Tu są czwarte kości. No i jeszcze na dole piąte kości. Kolejny symbol to jest wiatrak. I sprawdzamy. Pierwsze, drugie okienko nie ma, trzecie, czwarte. Tutaj mamy jeden wiatraczek. No i to by było wszystko. Kolejny symbol balony. Tu nie widzę. Tutaj też balonów nie ma. Przedostatni symbol moneta. Moneta. Tu jest jedna.
No i tylko ta jedna. I ostatni symbol to cytryna. Cytrynki gdzieś mi się rzuciły w oczy. Tu jest jedna, jest druga. No i jeszcze tutaj, ale już linii to nie ułożyło. Nie ułożyło linii. Jeszcze tak sprawdzę, ale nie. Ta wygląda na pustaka. Literki kontrolne D Y potwierdziły, że jest pusto. Bierzemy zdrapkę z numerem czwartym. No i tu następny symbol to są kości. Mamy tak jedne, mamy drugie i to by było wszystko. Kolejny symbol to lody. Lody, lody dla ochłody. Tu są, są drugie lodziki. Kolejny symbol monetka. Czy jakaś gdzieś tutaj była monetka? No nie ma akurat. Sprawdzamy dalej. Mamy kraba. Tu jest jeden krab, drugi, trzeci, czwarty. Przedostatni symbol to czapka. Czapka, tu jest jedna czapka, druga, trzecia. No i ostatni symbol sprawdzamy. Mamy tęczę. Tu jest jedna tęcza, jest druga, trzecia, czwarta i piąta. No ale też linii nie widać, niestety. Więc tak jak mówiłam, dwie wygrane, dwie przegrane. Mam E D, pusto. No i sprawdzamy teraz, co tu się będzie kryło w tych wygranych liniach. Tu jest w trzecim okienku jedna linia. Sprawdzamy następny symbol. Jest to tęcza. Może jeszcze jakaś linia się ułoży. Mamy kolejną tęczę i jeszcze jedna na dole. Teraz co tu będzie? Cytryna. Też są cytrynki. Jedna, druga, trzecia, czwarta i piąta. No dobra. Następny symbol lody.
Lody, lody. Lody, lody, lody. Tu są lody. Przydałby się rower. O, i tu by się rower przydał. No, następny symbol mamy dzwon. Dzwonki też były. Jeden, drugi. Przedostatni symbol to diament. Jeden diamencik. O, mamy drugą linię. Mamy drugą linię. Super, czyli już trzydzieści złotych będzie wygrane. Może więcej. I ostatnie okulary. Mamy trzecią linię. No nie wierzę. Czyżby było na zero dzisiaj? Mamy tu jedne okularki, drugie, trzecie. No, zrobiło się ciekawie. Jeszcze przelecę. Balonów nie było. Rower też nie. Kości nie widzę. Popcorn, popcorn, popcorn też nie. Balony, rower, kości. No, wychodzi na to, że są trzy linie. To sprawdzamy, co tu będzie. Czy trzydzieści złotych, czy może więcej. Tu mamy dyszkę. Tu mamy drugą dyszkę, to dwadzieścia. No i tu mamy trzecią dyszkę, trzydzieści złotych w ekstra liniach z numerkiem drugim. Nie wiem, jakie tu będą literki. Są E, E, E. <clears throat> Mam nadzieję, że to prawda. Mamy trzydzieści w jednej zdrapce. Sprawdzamy jeszcze zdrapeczkę z numerem jeden. Tu mamy tą linię ułożoną. No i sześć symboli dodrapiemy sobie. Kolejny jest dzwon. Dzwon, dzwon, dzwon. Nie ma dzwonków. Teraz co będzie? Czapka. Czapka. Czapka tu jest jedna. Dalej mamy popcorn. Popcorn. Tu jest jeden, jest drugi, trzeci, czwarty. Kolejne są kości. Mamy drugą linię, nie wierzę. Mamy drugą linię, czyli już jest na plusie. Drugie kości, trzecie kości. No, przedostatni symbol to moneta. Jest druga, jest trzecia.
No i ostatni symbol to balony. Ale balonów chyba tutaj nie kojarzę. No nie. Mamy dwie linie i zobaczymy, czy tutaj będzie dwadzieścia złotych, czy coś więcej. Tu mamy dyszkę i tu mamy dyszkę. dwadzieścia złotych. No to jest pięć dyszek dzisiaj na czterdzieści złotych wkładu. Super. Nie spodziewałam się, że premierka wznowienie tak fajnie pójdzie. I to moje ukochane linie i jeszcze zdrapki z numerkiem jeden i dwa. Super. Początek paczki i taki przyjemny. No, to zdrapeczka nadal mnie lubi. Ja zdrapkę też lubię. Ładnie wygląda, troszkę się zmieniła ta wersja kolorystyczna, ale drapie się ją nadal tak samo <clears throat> przyjemnie jak wcześniej. No dobra, czyli dzisiaj premiera bardzo udana, dziesięć złotych na plusie, w sumie pięćdziesiąt wygrane, bardzo, bardzo fajnie. No dobra, dzięki serdeczne za dzisiaj. Oczywiście zachęcam do subskrypcji kanału, komentowania, lajkowania filmików. No i do usłyszenia, do zobaczenia następnym razem. Pozdrawiam, cześć.